Fotografia kolorowa. Msza święta podczas strajku sierpniowego. Zygmunt Błażek. Sierpień 1980. Stocznia Gdańska imienia Lenina. Zbiory Europejskiego Centrum Solidarności. Fotografia zorientowana poziomo. W porannym świetle widok z góry, lekkim skosem w lewo. Tłum stoczniowców w niebieskich strojach roboczych oraz kilkunastu uczestników strajku w jasnych, codziennych ubraniach i marynarkach. Od prawej postacie częściowo zatopione w cieniu budynków skrytych za prawą krawędzią fotografii. Zebrani uczestniczą w mszy świętej przed ołtarzem polowym ustawionym na podwyższeniu po lewej. Podwyższenie pod ołtarzem przykrywa szeroki pas czerwonej tkaniny z tyłu spływający skosem na ulicę. Z przodu na tkaninie ustawione sześciostopniowe drewniane schodki prowadzące na podwyższenie. U ich podnóża po prawej tyłem do nas dwaj duchowni. Bliżej podwyższenia ksiądz w czarnej sutannie i białej komży. Za nim zakonnik w ciemnobrązowym habicie. Na podwyższeniu tyłem do nas w rzędzie siedmiu mężczyzn, pięciu duchownych i dwóch stoczniowców pełniących posługę do mszy w roboczych niebieskich ubraniach. Pomiędzy nimi ukazuje się blat ołtarza przykrytego białym obrusem. Mszę celebruje stojący w środku grupy ksiądz Henryk Jankowski w ozdobnym jasnozielono-białym ornacie. Pozostali księża w czarnych sutannach, dwóch w czerwonych po bokach ołtarza. Na prawo od ołtarza z ponad tłumu głów wyłania się biała tablica z prostym, czerwonym krzyżem, oznaczająca bliskość budynku szpitala stoczniowego. Pod tablicą kolisty znak zakazu. W połowie fotografii od lewej zza tłumu ukazują się topole, rosnące wzdłuż ulicy. Pomiędzy nimi prześwitują ściany beżowych budynków. Wyżej w oddali dwie rozmyte biało-czerwone tablice. Od początku strajku protestujący w stoczni odwoływali się do kościoła i prosili o wsparcie duchownych, zwłaszcza z pobliskiego kościoła Świętej Brygidy. Msze święte i wspólne modlitwy odbywały się w stoczni przez cały okres strajku sierpniowego przy bramie numer 2. Autor zdjęcia był w tamtym czasie pracownikiem Elmoru, a po strajku włączył się w działalność Solidarności i został pracownikiem działu propagandy Gdańskiego Zarządu Regionu.
Razem z grupą młodych, odważnych mężczyzn malował na murach Trójmiasta i okolic hasła solidarnościowe, przełamując w ten sposób blokadę informacyjną, jaką stosowała władza wobec społeczeństwa. Diapozytyw. Sygnatura ECS T F 7180. Audiodeskrypcja Studio Opisz Mi. Czytał Bartłomiej Olszewski.